Siemandero, siemandero. Chciałem Wam pokazać sytuację, jak to wygląda na stacjach benzynowych dla ciężarówek. Także zobaczcie, jak to wygląda. Stoję sobie tutaj cały czas w kolejce na AS-ie 24 na stacji benzynowej. Stałem sobie tam jeszcze w kolejce z tyłu. Byłem piąty, szósty, jak przyjechałem. Oczywiście jeszcze jedno auto przede mną jest. Później ja się będę ładował i ja już tutaj stoję, proszę Państwa, 25 minut. I jeszcze się przecież muszę zatankować, więc to też zajmuje czas. I teraz jest pytanie takie, czy szybciej bym naładował KIA e-Niro, czy samochód ciężarowy zatankował? No na moje, szybciej bym załadował samochód elektryczny. Wiadomo, nie biorę tutaj pod uwagę tego, żeby na przykład mogły być ładowarki zajęte albo coś w tym stylu, bo taka opcja też istnieje. Ale ja się bardzo rzadko z tym spotykam. Częściej spotykam się właśnie z kolejkami na stacjach benzynowych. I tak jak tutaj jest, są tylko dwa dystrybutory. Mamy po lewej i po prawej stronie i nie ma więcej dystrybutorów niestety. No to tak czasami tu jest, no i tu jest ten problem, że każdy mówi tak o tym tankowaniu, że to 3 minuty schodzi i tak dalej. No dobra, ale czekanie na stacji benzynową to też nie jest wcale 3 minuty, tylko trochę więcej. Wiadomo, że tutaj można też brać pod uwagę to, że samochody elektryczne mają troszkę inaczej, są osobowymi samochodami, ciężarowe są innymi samochodami i tak dalej. Ale dla mnie to chodzi o to, że nie ma żadnej, żadnej reguły, tylko gorzej jest z tym, że ja tutaj na przykład muszę czekać w kolejce cały czas, żebym mógł podjechać pod dystrybutor i tak dalej, żeby zatankować się, a w aucie elektrycznym podpinam wtyczkę i idę sobie coś zjeść, załatwić się, nie wiem, zadzwonić luźno i tak dalej. A tutaj muszę cały czas czekać i pilnować, nie dość, że tej kolejki, żeby dojechać, to jeszcze druga kwestia paliwa, żeby tam jak odbiję pistolet, to żeby po prostu wziąć tam, dolać i tak dalej. I druga kwestia jeszcze jest jedna. Każdy mi mówi, że to ładowanie auta elektrycznego ostatnie minuty to tam schodzi bardzo dużo i on się ładuje drugie tyle, co o 10 do 80%. A jak auto tankujecie na przykład dłużej i macie diesla, który na przykład ropa się pieni, to co macie? W ostatnich litrach to też tak leci wam, musicie pyrkać pomału, bo tak to się wam po prostu tak pieni ropa, że aż się wylewa i trzeba lać pomalutku, żeby nalać do pełna, więc tu i tutaj działa to tak samo. Faktycznie w autach elektrycznych lepiej się ładować do 80%, no i dzida. Podzielcie się, jak wy to robicie i co wy o tym sądzicie, o tych kolejkach i tak dalej. Ja osobiście spotykam się tylko z kolejkami na stacjach benzynowych, a na aut elektrycznych praktycznie w ogóle. Cześć!
I sami zobaczcie, 48 minut mi zajęło i nie tankowałem do pełna. Do lewego zbiornika nalałem do pierwszego odbicia, a do prawego 300 litrów. Mogłem jeszcze wcisnąć około 150 do 200 litrów.